Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o pierwszym polskim motorowerze, czyli o MK1 Rysiu, który to został zaprojektowany w 1957 roku. Jego produkcja ruszyła w roku 1958 i trwała do 63, 64 roku i był to motorower, skuter produkowany we Wrocławiu w zakładach metalowych Wrocław-Zakrzew. I warto wspomnieć o tym, że była to konstrukcja niesamowicie nowoczesna. To była konstrukcja, która była na poziomie tych konstrukcji zachodnich czy też światowych, tych najlepszych. Chociaż tutaj wiele osób wtedy powątpiewało, że możemy, nie tylko my, ale też ekipa, która to wszystko zrobiła, to znaczy konstruktorzy, projektanci, którzy nie mieli zbyt dużego albo też żadnego doświadczenia w budowie takich pojazdów, takie coś stworzyć. Ale stworzyliśmy i tak, oczywiście do tej pory pojawiają się głosy, że w pewnym stopniu wzorowaliśmy się na niektórych rozwiązaniach zagranicznych, no ale tutaj nie będziemy w ten temat wnikać. I był to skuter jednoosobowy, był to skuter oczywiście nowoczesny, spełniający te wszystkie wymagania motorowerów ówczesne i można powiedzieć też dzisiejsze, ponieważ tutaj niektórzy zarzucają Rysiowi niebycie pierwszym skuterem w historii Polski, ale tutaj wszystko zależy od tego, jak patrzymy na motorowery. Więc zacznijmy może od tego, że oczywiście nowoczesna konstrukcja spowodowała też, że ta cena była wysoka. Co tu nie mówić, on był po prostu drogi, ponieważ 6,5 tysiąca złotych za motorower jednoosobowy z niespełna dwukonnym silnikiem, z ograniczonymi możliwościami, które to ograniczenia nakładało też oczywiście prawo, był tylko o 500 złotych tańszy od WFM-ek. WFM-ki wtedy kosztowały 7000. I mówimy tutaj o pojeździe większym, o pojeździe silniejszym, o większych możliwościach. I to był oczywiście dosyć, dosyć duży problem. Według niektórych to właśnie spowodowało, że te motorowery przestały być produkowane, ale w rzeczywistości tak nie było. Nie mówiąc o tym, że w 60 roku do produkcji trafiła taka zubożona wersja Rysia, czyli Żak. Część elementów została po prostu przerobiona, uproszczona, żeby tą cenę po prostu zbić do troszkę powyżej 5000 złotych, co też odniosło pewien sukces. No i przez te wszystkie lata produkcji, która zakończyła się w 63, 64 roku, wyprodukowano łącznie 900 tysięcy Żaków i Rysi. Tutaj nie znam proporcji, nie dotarłem, może wy wiecie, to napiszcie w komentarzu, ale może zanim przejdę do danych technicznych, powiedzmy, dlaczego Ryś przestał być produkowany. I oczywiście cena też była ważną rzeczą, tylko że w przypadku sytuacji, że w ogóle nie ma pojazdów, nie da się tego typu rzeczy kupić, to nawet ta cena nie była tak wielką przeszkodą. Tutaj był to wynik innych działań. Wówczas mieliśmy centralne sterowanie, jak wszyscy doskonale o tym wiemy, i zdecydowano, że motorowery, skutery będą produkowane tylko w jednym zakładzie. I nie będzie to zakład we Wrocławiu, tylko w Bydgoszczy. Po prostu po co dwie fabryki, które mogą produkować dużo, skoro można sobie stwierdzić, że ma być jedna produkcja w jednych przedsiębiorstwach, w jednym przedsiębiorstwie i tyle. Koniec, dziękuję, do widzenia i pozamiatane. Oczywiście oznaczało to, że ten jeden zakład trzeba zamknąć, padło właśnie na Rysia, no i tak to się właśnie skończyło dla Rysia, że z góry stwierdzono, że zostanie on wygaszony, że te kolejne projekty, chęć rozwijania tego motoroweru, tego skuteru, ma się to wszystko skończyć. Macie skończyć, macie robić coś innego, a produkcja tego typu pojazdów będzie gdzie indziej. Choćbyście robili bardzo dobry sprzęt, choćbyście robili go dużo, nas to nie obchodzi. Decyzja zapadła, dziękuję, do widzenia. No i niestety zakończyło to historię Rysi. No ale może przejdźmy do danych technicznych. I tutaj pamiętajcie, że w czasie tej produkcji, chociaż ona nie była zbyt długa, wprowadzano zmiany. Zmiany, które miały nie tylko wyeliminować wykryte niedociągnięcia, czy też problemy, czy też ulepszać tą konstrukcję, ale też zmiany, które wynikały z tego, że no niestety dochodziło do sytuacji, że przestawano produkować jeden silnik, trzeba było montować inny silnik, który po prostu był w produkcji. To też takie czasy dosyć ciekawe, chociaż kiedy spojrzymy na dzisiejszą motoryzację, to wcale inaczej nie jest. Ale przejdźmy do danych technicznych. I silnik SM01 był produkowany w zakładach WSK Wrocław Psie Pole, ale pod koniec produkcji w 1963 roku, ponieważ, tak jak powiedziałem, zakończono produkcję silników SM01, powstała pewna grupa rysi, ale też żaków z silnikiem S38. I to był silnik oczywiście jednocylindrowy, dwusuwowy o pojemności 49,8 cm3. Średnica razy skok to 38 na 44 mm, stopień sprężania 6,5. Jeśli chodzi o moc maksymalną, to 1,5 konia przy 5000 obrotów. Maksymalny moment obrotowy to 2,5 Nm przy 3,5 tysiąca obrotów, co przekładało się na to, że Ryś mógł osiągnąć nawet 55 km na godzinę. I są to dane techniczne papierowe.
Nigdy nie jeździłem, nie potwierdzę. Spalanie od 1,5 do 2,5 litra, oczywiście w zależności od obciążenia. Tutaj jednak trzeba pamiętać, że jak w przypadku innych konstrukcji motocykli, samochodów, dostawczaków, które były produkowane w latach 50., 60., 70., 80., one często były troszkę przeciążane. Czyli coś, co miało mieścić jedną osobę, niekiedy musiało zmieścić dwie. Coś, co było dwuosobowe, niestety musiało pomieścić dwie osoby, plus na przykład jeszcze jakiś worek, czy cokolwiek innego. One często były przeciążane, one często pracowały w bardzo trudnych warunkach, co przekładało się na przykład na spalanie, ale też na trwałość. Jeśli chodzi o zbiornik paliwa, to mieścił on 5,75 litra. Jeśli chodzi o wymiary, długość to 188 cm i 7 mm, szerokość, tu oczywiście mówimy o kierownicy, 66 cm, wysokość 108 cm, rozstaw osi 123 cm, prześwit 14 cm, masa własna 64 kg, a taka dopuszczalna masa całkowita 154 kg, czyli oczywiście to obciążenie mogło wynosić 90 kg. Czyli taki ja mógł na tym rysiu po prostu podróżować. Ale tak jak mówię, te dane często były troszkę naciągane w znaczeniu, dane danymi, ale te obciążenia były po prostu przez użytkowników bardzo niekiedy maksowane, tak to może nazwijmy. Oczywiście, jeśli chodzi o tą konstrukcję, zastosowane w niej rozwiązania, to był to motorower nowoczesny. Jak na drugą połowę lat 50., początek lat 60. na światowym poziomie. Oczywiście z trwałością bywało różnie. Tutaj opinie są bardzo zróżnicowane i te opinie, do których dotarłem, też są właśnie zróżnicowane, ponieważ jeden powie, że on był wytrzymały, on się nie psuł, nie był awaryjny, był dopieszczony, jeśli chodzi o proces produkcyjny. Inny natomiast powie coś zupełnie innego, że już po 2000 kilometrów były problemy, że ciężko go było ustawić, że to, jak został wykonany, też jednak sprawiało, że no nie był taki jak trzeba. Ale jednak przeważają opinie bardzo pozytywne. I jeśli chodzi o bezawaryjność, i jeśli chodzi o wykonanie, i jeśli chodzi o takie zwykłe, normalne użytkowanie. Nigdy, tak jak powiedziałem, nie miałem do czynienia z rysiem. Wielka szkoda, chętnie bym takiego nie tylko przygarnął, bardzo chętnie, ale po prostu z nim sobie pojeździł. Tylko że, no niestety, został on wyprodukowany bardzo dawno temu w ilości prawie 900 czy około 900 tysięcy egzemplarzy, tylko że podobnie jak wiele innych konstrukcji, które powstały u nas, później został niejako zapomniany i ludzie, przesiadając się na kolejne swoje pojazdy, czy to WFM-ki, WS-ki, MZ-ki, Jawki, później też samochody, no złomowali je.
Stąd tak niedużo tych klasycznych motorowerów, motocykli nam zostało. A oczywiście, no powód jest oczywisty. My również dzisiaj, kiedy coś się zużyje, to wyrzucamy. O tym też kiedyś sobie porozmawiamy. Niesamowicie ciekawa konstrukcja. Nowoczesna, pokazująca, że jeśli chcieliśmy, to byliśmy w stanie zbudować naprawdę bardzo fajne rozwiązania, które oczywiście sprawdzały się, które oczywiście były na wysokim poziomie, miały szereg rozwiązań nowoczesnych, ponieważ to była konstrukcja nowoczesna, tylko że z różnych powodów ich nie kontynuowaliśmy. W przypadku Rysia Żaka po prostu stwierdzono, że tutaj nie będzie produkcji takich pojazdów, koniec, zamykamy, do widzenia. A co ciekawe, chociaż cena była wysoka, chociaż można powiedzieć w zwykłych warunkach on mógłby nie odnieść sukcesu, to tak jak powiedziałem, wówczas wyglądało to troszkę inaczej. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.